Republikanie. E, witam Państwa, bardzo się cieszę, że to zgromadzenie e, przyciągnęło tak wiele osób. E, chciałem powiedzieć o pewnych rzeczach trochę technicznych. One są zawsze mniej ciekawe, ale to jest istotne. Wszystko zaczęło się od tego, że mieliśmy przyjąć kilkaset e, emigrantów, później mieliśmy przyjąć dwa tysiące, później siedem, kilka dni temu trzynaście, a szef Urzędu do Spraw Imigracji już mówił, że możemy przyjąć do pięćdziesięciu tysięcy. W tym tempie, w tym, w tym tempie do końca miesiąca dojdziemy do stu tysięcy albo i więcej, a trzeba się, trzeba się liczyć z tym, że każdy imigrant, bo siedemdziesiąt procent tych imigrantów to są młodzi mężczyźni, tak? W ślad za nimi on może sprowadzić swoją rodzinę, swoich bliskich i tak dalej. Ta liczba powiększy się wielokrotnie, tak? Są szacunki, że się może powiększyć nawet do ośmiu, osiem razy, tak? I teraz jest problem taki. Oni nie chcą mieszkać w Polsce, powiedzmy sobie szczerze, oni chcą mieszkać w Niemczech, tak? W Austrii, w Szwecji, w Danii. My ich będziemy musieli jakoś tu zatrzymać siłą. Wyjścia są dwa. Albo będziemy musieli ich przekupić za pieniądze unijne i za pieniądze nasze. Też trzeba pamiętać, że pieniądze unijne to są pieniądze nasze. Albo ich trzymać na siłę. Czy my, naród, który doświadczył bardzo, no, ciężka historia jest za nami, tak? Związana z drugą wojną światową. Czy my chcemy trzymać ludzi, nawet jeśli ich nie lubimy, w obozach koncentracyjnych? Nie. Musimy ich... Musimy... Problem polega na tym, no problem na, polega na tym... Dokładnie, zaraz do tego, ma pani rację, zaraz do tego przejdę. Będziemy, będziemy trzymać pół miliona ludzi w obozach, z których ci, którzy będą chcieli nam zrobić krzywdę, na pewno uciekną. Czy my chcemy nasze bezpieczeństwo powierzyć ludziom, e, rządowi, którego e, do odwołania ministrów przywiąz- e, e, przyczynił się e, spisek kelnerów? Nie byliśmy jako państwo w stanie ściągnąć kilkuset naszych, naszych rodaków z Donbasu. Nasze państwo jest niewydolne, trzeba je najpierw uleczyć i musimy zrobić wszystko, żeby nie doprowadzić do, do sytuacji, gdzie będziemy mieli na terenie Polski pół miliona uchodźców, którzy będą zagrażać naszemu bezpieczeństwu. Dziękuję bardzo.